Witam Was serdecznie kolejnego pięknego dnia. Dilla sobie śpiewa. Ludzie tam siedzą. Piątek powinno być bez korków. E, dzisiaj, patrzcie, dzisiaj nie mam nic z ciastek. Dzisiaj jest piątek, nie mam nic z ciastek. Oczywiście zrobię ciastka. Jakieś dwa rodzaje, ale powiem wam takie coś. Powiem wam takie coś. Dostałem zamówienie od dygnitarzy na zrobienie tea cake. Eral Grey Tea Cake, czyli takiego ciasta do kawy z herbatą Earl Grey. I dzisiaj właśnie pokażę wam przepis, jak zrobić, jak zrobić taki tea cake. Takie ciasto do kawy. Tu ma banany, chłopuk. A po tych lekarstwach, co wam wczoraj, co wam pokazywałem, nie wiem czy wczoraj, czy to w jakimś filmiku, co tego to strasznie senny. <laughs> Spać mu się chce. Prawdopodobnie to są te lekarstwa takie, co e, antyhistaminowe, tak jak co bierzemy, co powodują senność. Także tak mi się wydaje, że to tak na marginesie chciałem wam dodać. Dobra, zabieram się za robotę, zaraz nagram wam krótki. E, porobię wszystko poważę, powiem wam skład co i jak i pokażę wam tylko technikę wyrabiania, e, technikę wyrobienia tego. Także pozdrawiam was serdecznie i do, do za chwilę. E, witam was serdecznie, nie wiem czy będzie mnie widać, ale dzisiaj zrobimy ten Eral Grey jogurt cake. E, to jest taki tea cake, który na śniadanie się w takich, jak wam to powiedzieć, w takich e, wyższych sferach je to się na śniadanie. Przynajmniej z tego co ja pamiętam, to w Anglii, w Anglii robiłem takie cake'i. Co będzie nam potrzebne? Herbata, herbata Eral Grey. Ja mam tutaj herbatę Eral Grey z paczuszek. Z, paczu, z paczuszek. Użyłem pięciu paczuszek. Ładnie pachnie. O, będzie kłopot. Kłopot idzie. Eee, pięciu paczuszek Eral Grey. Jeżeli nie mamy tego w paczuszkach, to możemy użyć liściastej. Z trzy łyżki liściastej. To jest bardziej skondensowane takie, nie? Do tego ja używam sto pięćdziesiąt mililitrów oleju. W przepisie jest dwieście pięćdziesiąt. Nie wiem, czy mnie widać, chyba mnie nie widać. Ale najważniejsze, że widzicie to, co wam pokazuję, tak? Ja używam sto pięćdziesiąt litrów, mililitrów oleju. E, powinno być jakieś dwieście pięćdziesiąt. Tylko nie wiem, nie wiem po co aż tyle. Aż tyle. Dobrze? Chwila? Dobrze?
Dobrze? Yes.
Sprawdziłem tylko, czy mieli. Eee, tutaj mam zmieszany proszek, proszek do pieczenia dwa i pół grama i dwa gramy sody. Oczywiście to wrzucam do mąki, do pół kilograma mąki. I to sobie tak przetrę, nie? No. Sobie przetarłem, bo soda zazwyczaj nie daje się przecierać. Znaczy jest zbrylona tutaj. Do tego będzie jogurt. To jest Greek jogurt smakowy, słodzony. Dałem troszkę mniej cukru. O jakieś dwadzieścia gram mniej cukru, ale użyjcie zwykłego jogurtu tego greckiego, tylko zwykłego, bez żadnych dodatków. Ja nie, wczoraj nie dostałem inszego, dostałem tylko taki smakowy trochę. On jest z, z jakimś dodatkiem. On po prostu ma jakieś dodatki cukru. Chodzi o to, żeby był kwaśny, nie? Ten jest kwaśny, ale jest słodzony. Powiem wam tak, jest słodzony. Do tego dwa jajka, jeszcze wam pokażę. Dwa jajki, widać? Raz, dwa. Cukier waniliowy i cukier puder. Ja użyłem cukru pudru. Ja użyłem cukru pudru, gdyż ponieważ cukier, jakim tutaj dysponuję, kryształ, to jest taki, patrzcie, to jest ten gruby, ja już wam kiedyś go pokazywałem, to jest tak gruby cukier, że, że po prostu w takim, taki gruby cukier ucierać z jajkami, to bym się tutaj zamęczył na śmierć, nie? No i co będziemy robili? Utrzemy jajka z cukrem waniliowym i z cukrem pudrem na, na ładną masę. To za chwileczkę wam pokażę, na ładną taką białą masę. Suche do suchego, czyli proszek do pieczenia, soda, mąka. I tu jeszcze jest szczypta, nie, nie, jedna łyżeczka i pół soli. Jedna i pół, jedna łyżeczka i pół łyżeczki soli tutaj jeszcze w tym jest, pamiętajcie. Do tego olej, herbata i jedziemy. Dobra, utrę to i widzimy się za chwilę. Dobra. Wróciłem i jajki wyglądają następująco. Elegancko tak się zrobiły, takie lejące. Powiem wam, że jednak użyłem troszkę więcej, użyję trochę więcej oleju, jakieś dwieście gram, dwieście mililitrów. Do pół kilograma mąki, do pół kilograma jakie mamy mąki nie wystarczą nam dwa jajka i dwieście pięćdziesiąt gram jogurtu. Czyli ten olej robi nam za, nadaje nam yy, konsystencję ciasta. Dobra. Czyli według przepisu dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt milsów. Ja mam jakieś dwieście trzydzieści milsów, bo nie chcę odpieczętowywać nowego oleju, na razie nie potrzebuję. Do tego wsypujemy tą herbatkę.
Earl Greya. Wygląda jak kawa. Taki sam można zrobić z kawą. To wygląda tak. Jak mak. O, mak, nie mam maku. Przyślijcie mi mak. Zrobię sobie makową babkę makową sobie zrobię. Dobra. Odmierzamy teraz. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt gram jogurtu. Pamiętajcie, że jogurt bez jogurt bez, bez cukru, bezsmakowy. Ja tutaj dodam dwieście pięćdziesiąt gram smakowego jogurtu. Chodzi o to, że ta soda i jogurt, chodzi o to, że soda potrzebuje coś kwaśnego. Jeżeli soda napotka na coś kwaśnego, wiadomo jaka jest reakcja, tak? Sody, soda z, z kwasem. Czyli nadaje puszystości, nadaje puszystości ee, ciastu. Dobra, wymieszamy to. Można użyć olejków waniliowych. Ja oczywiście przed dodaniem oleju jeszcze sprawdzę, czy po-, jeszcze sprawdzę, czy jest dobrze waniliowe, bo jednak ten zapach wanilii powinien być wyczuwalny. Jest, jest dobrze waniliowe. Jest fajny, fajny smak. E, taki słodko-kwaśny. Dobra. Mamy wszystkie te składniki lekkie. Dodamy olej. Dodamy olej. Te składniki nam się ładnie tak połączyły, widzicie? Tak się ładnie nam połączyły te składniki. Mi się tu zegar włącza, ile minut nagrywania, gdyż ponieważ jest bardzo gorąco i podczas nagrywania się nagrzewa kamera i automatycznie zostanie wyłączona, dlatego wam tak przerywam co chwilę. Dobra, to mamy. I teraz co jest ważne. Mąka jest z sodą. Mąka jest z sodą i z proszkiem do pieczenia. Najlepiej foremki, w których będziecie piekli, przygotować sobie, bo to jest jedna duża taka foremka.
Jedna, jedna duża taka forma, nie? Tutaj nie pamiętam, jaki to jest wymiar. Tu nawet nie, no, dwadzieścia dwa na dziesięć. dwadzieścia dwa na dziesięć, taka foremka, czyli to będzie ten cake na jedną taką formę. Nawet będzie na większą, dwadzieścia pięć na piętnaście możecie zrobić. A ja zrobię dwie, a ja zrobię dwie takie mniejsze, bo ja robię ten size, ten wymiar robię, żeby po prostu był jako jedyny, żeby nie było trzeba kroić na pół. Robię jako już docelowy wymiar na, do podania na talerz. To jest, jaki to jest wymiar? Eee, dwadzieścia na osiem, dwadzieścia centymetrów na osiem. I zrobię dwa takie. Co jest ważne? Ważne jest, żeby papier, papier wyłożyć wcześniej, zanim zmieszamy te dwa ciasta, te dwa miksy. Zanim dodamy mąkę, zanim dodamy mąkę z sodą do kwaśnego ciasta, bo to nam zacznie buzować, ciasto zacznie się już robić, przerabiać, zacznie buzować, a my będziemy się bawili pół godziny z foremkami. Ja to są aluminiowe, dlatego wykładam papierem. Jak macie zwykłe foremki, to nie ma tam żadnego, co można kupić takie gumowe, plastikowe do pieczenia, to nie ma żadnego problemu, ale dlatego, że to jest aluminium, to ja to się bawię, wykładam to papierem, jak sami widzieliście już wcześniej. Dlatego zanim to zmieszam, e, naj-, przygotuję sobie foremki, foremki i włączę piekarnik. Za chwilę wracam. Dobra, ja jestem, foremki zrobiłem, dzisiaj pokażę wam, że foremki to się naprawdę postarałem, nie? A to dlatego, że te ciasto idzie, idzie do klienta w całości, tak jak teraz jest. W całości idzie do klienta, no to zrobiłem już takie, takie ładniejsze, nie? Jakbym robił to dla siebie, to bym na pewno się nie bawił w takie tam pierdoły. Jakbym robił na sklepik, ale że to idzie, to idzie do dosyć wysoko postanowionego, postanowionego klienta. Dlatego muszę, mm, dlatego muszę zrobić to elegancko. Może złapię więcej klientów. Dobra, mamy olej, mamy to, mamy jogurt. Dodajemy, dodajemy teraz pół kilograma mąki zmieszanej z sodą i proszkiem do pieczenia. I robimy ciasto. Piekarnik już jest nagrzany. Piekarnik jest nagrzany mm, jakieś sto siedemdziesiąt stopni na sześćdziesiąt minut, na godzinę.
Dobra. Tak, musimy dosyć dobrze wymieszać, nie? Czyli nawet jakbym dodał tutaj jeszcze te pięćdziesiąt gram, pięćdziesiąt gram więcej oleju, pięćdziesiąt mililitrów, to by, to by się nic nie stało. To by się nic nie stało. Czyli jednak ten przepis, gdzie jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju, jest dobry. Dobra. Zaraz spróbujemy to spróbujemy to równomiernie rozłożyć w foremkach. Spróbujemy, rozłożymy to. Widzicie, to ma taką lśniącą, jak to, to pokazać. Widzicie, jak się świeci? Olej. Dobra. Stanowimy, rozłożymy to elegancko. Pamiętajcie, że w foremkach maksymalnie trzy czwarte ciasta możecie mieć. Klienci dzisiaj przychodzą, piątek, bardzo dobrze. Ile? Customer.
Ah, pas
Przychodzą na kawę i na papierosa. Dobra, ja się pobawię, pobawię się z tym i wam za chwileczkę pokażę.
Ya.
Dobra, zobaczcie, wyszło trzy czwarte foremki tej małej. Nie? Dwie takie. I wkładam je na godzinę. Znaczy ja wkładam na pół godziny na sto osiemdziesiąt stopni. Zobaczę, co się będzie działo. Bo to jest mniejsza pojemność. Jeżeli by było w jednej formie, no to jednak trzeba by było tą, tę, tą godzinę albo dłużej piec. Ja zobaczę najpierw pół godziny, później zwiększę do czterdziestu minut w dwóch małych foremkach. No, także jakbyście chcieli robić ten przepis, to pamiętajcie, że dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju bezzapachowego. Czyli powiem, powiem Wam tak, dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju, pół kilograma mąki pszennej, jeden i jedna druga łyżeczki soli, dwa i pół grama proszku do pieczenia, dwa gramy sody, dwa jajka, dwieście pięćdziesiąt gram cukru, dwieście pięćdziesiąt gram jogurtu bez, bez cukru, bezsmakowego.
No i teraz mamy vanilla extract. Możemy dodać waniliowy ekstrakt albo cukier. Trzy duże łyżki Eral Grey herbaty, jeżeli jest w liściach. Jeżeli jest w liściach. Jeżeli jest w granulkach, tak jak w saszetkach, to ja używam około pięciu, pięciu takich saszetek. Dobra. Wkładam do piekarnika, widzimy się później. Wygląda następująco. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt minut teraz równo i sprawdzę, sprawdzę tym moim wynalazkiem. Sprawdzę tym moim wynalazkiem, czy się upiekł. Jeżeli nie, to zostawimy go na dalsze dwadzieścia minut. dwadzieścia albo dziesięć. U. dziesięć.
Udah, udah kok, udah bayar. Kopi Bu. Ntar bilang Bu Susan lagi proses ini, Bang. Hah? Lagi proses. Apa nih? Oh. Lagi proses. Ntar kalau misalkan Bu Susan nanyain. Ah, bilang aja tuh. Nanti jangan lupa foto aja.
Widzicie? Suche. Według, według kijka już jest upieczone. Według kijka już jest upieczone. Dam jeszcze mu dziesięć minut, żeby była godzina, żeby nie, nie skopać, żeby nie skopać przepisu. Widzimy się za chwilę. No. Wyciągnąłem już te dwa kejki. Jak zawsze mi popękały. Godzinę czasu im dałem według przepisu, chociaż wydaje mi się, że po pięćdziesięciu minutach już były gotowe. Teraz poczekam, niech trochę sobie odpoczną. Przykryję je tylko szmatką czystą, żeby sobie mogły jeszcze odpocząć. Tutaj już robimy te. A tutaj robię takie ciacha. Tutaj robię takie ciacha i jest to już, już jest chyba z dziesiąta osoba żebrząca dzisiaj. Piątki są tutaj straszne. Tym bardziej, że w piątek jeszcze chodzę do takich... Chodzę. Mam taką rodzi-, do taką rodzinę biedną i zanoszę im jedzenie i pieniądze, nie? Aj, aj, aj. Dobra, przekroiłem trochę chlebka. W przekroju wygląda to tak. Jest jeszcze, jest jeszcze gorący. Jest jeszcze gorący, ale myślę, że się ktoś tam nie obrazi. Taka jest tekstura tego chleba. To nie chleb, tylko ten tea cake. Zaraz wam powiem, jak smakuje.
No, bardzo dobry. Czy to jest skórka, dlatego jest takie bardziej, to będzie bardziej miękkie w środku. Nie wiem, co wam mam powiedzieć. Ciasto. Mm. Coś jak nasza babka. Podobne do babki, ale jest z herbatą Earl Grey. W każdym razie to ma wylądować na stole elit. Także dosyć to wygląda, myślę. Dosyć to wygląda, to będzie jeszcze później przyzdabiane. Ale to ja już tego robił nie będę, tylko te osoby, które serwują. Ja dostarczam surowiec. Pozdrawiam Was serdecznie. Jogurt tea cake. Lajkujcie, subskrybujcie, wpadajcie na kanał. Pozdrówki. Hej. Dobra. Eee, tea cake. Jogurtowy tea cake z Earl Grey herbatą zrobiony. Przyjdę po niego wieczorem, bo teraz jest ciepły, nie chcę nosić takiego ciepłego, bo mi się gdzieś rozpęknie. Gdzieś zgubię, pogniotę, elegancko będzie. Przykryję to ściereczką, niech sobie odpoczywają. Jeszcze są gorące ciacha. Tu ciacha przygotowałem dla tych dzieciaczków, co tam do nich idę. Zanieść im jedzenie. No i zrobiłem jeszcze te ciemne. Te ciemne, te duże, elegancko. Więcej nie robiłem, bo więcej i tak nie sprzedam. Ludzie kupują tutaj to chemiczne, schemikalizowane niż to, co się piecze, które ma być e, bardziej, jak to wam powiedzieć, no mniej chemii po prostu, nie? Dobra, umami lepiej smakuje. Pozdrawiam was serdecznie. Jak się coś ciekawego wydarzy, to oczywiście wam nagram. Tu mamy takie chrupki. Też nie, nie kupują, bo to są krewetkowe. Krewetkowe, nie wiem czemu, ale krewetkowe albo jakieś rybne to nie idą. To też jakaś firma u nas to sprzedaje i też, zobaczcie, nikt tego nie kupuje. A to może leżeć i leżeć i leżeć, bo to jest tylko tapioka, sól i tłuszcz. Dobra. Najlepiej to idą te cukierki, jakby nie patrzył. Pędzę do domu. Idę dzisiaj na siłownię. Pochodzić trochę. Wczoraj popływałem, dzisiaj pochodzę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.